Dzień dobry, nazywam się Paweł Cegłowski. W dzisiejszym trzynastym odcinku Dzień z Gabinetu Fizjoterapeuty chciałbym Ci opisać pacjentkę, z którą mam przyjemność pracować od paru miesięcy. Pacjentka w wieku pięćdziesięciu dwóch lat o szczupłej sylwetce większą część czasu spędza za kierownicą, a z powodu zostania młodą babcią chciałaby więcej czasu spędzać z wnukiem, lecz stan jej kręgosłupa znacząco jej uniemożliwia. Od dwóch lat uskarża się na dolegliwości bólowe kręgosłupa lędźwiowego z promieniowaniem do pośladków i bocznej powierzchni uda, w większym stopniu w prawej kończynie dolnej. Pacjentka zgłosiła, że objawy nasilają się w nocy. Chcąc być bardziej precyzyjnym, zadałem kilka dodatkowych pytań, z których okazało się, że nasilenie objawów następuje, kiedy pacjentka przyjmuje pozycję leżącą, a dokładnie podczas obracania się. Kichanie oraz kasłanie wywołuje objawy. Podczas obserwacji widoczne znaczne spłaszczenie lordozy lędźwiowej. W badaniu ruchów czynnych pełna ruchomość zgięcia, jednak zgięć bocznych oraz wyprostów w kręgosłupie lędźwiowym nie odnotowałem. Z powodu dolegliwości bólowych promieniujących do kończyn dolnych następnie przeszedłem do badania neurologicznego, które na szczęście okazało się negatywne. W badaniu ruchów kątowych zarejestrowałem tak jakby za dużo ruchu. Ruch był jakby za miękki. W badaniu palpacyjnym żadnego wzmożonego napięcia, zgrubienia nie wyczułem, jedynie mały uskok pomiędzy wyrostkiem kolczystym L pięć a L cztery, a badanie rezonansu magnetycznego potwierdziło moje podejrzenie. Kręgozmyk na poziomie L cztery L pięć z zaawansowaną stenozą. Długo utrzymujące się objawy, mm, przyjęta mocno obronna postawa w postaci tyłopochylenia miednicy nie rokowały najlepiej, dlatego na pierwszej wizycie jasno przedstawiłem możliwości leczenia. Dwa, trzy tygodnie intensywnej fizjoterapii, przy braku poprawy konsultacja neurochirurgiczna w celu omówienia leczenia chirurgicznego. Pacjentka nie chciała nawet o tym słyszeć. Jednak po znikomej poprawie udało mi się wpłynąć na zmianę decyzji i obecnie pacjentka jest sześć tygodni po operacji. W pierwszym okresie pooperacyjnym, czyli dwa trzy tygodnie, pacjentka uskarżała się na silne dolegliwości bólowe kończyn dolnych, które uniemożliwiały jej spanie. Jednak po wdrożeniu technik neuromobilizacyjnych oraz fizykoterapii w postaci prądów T E N S była w stanie przespać całą noc. W pracy fizjoterapeuty najważniejsze jest zdrowie pacjenta, dlatego dla jego dobra trzeba wiedzieć, kiedy go skierować na inne leczenie. Jeśli jesteś innego zdania, zostaw komentarz, a żeby nie przeoczyć następnych odcinków, zaobserwuj mój kanał. Pozdrawiam, Paweł Cegłowski.